Cześć, witam wszystkich. Ostatnio były pierwsze informacje o migu dziewiętnaście z Clear Prop Models, e, więc teraz będą drugie informacje o tymże samolocie, ponieważ doszło nieco detali. E, no to zapraszam serdecznie na zasadniczą część odcinka. Oto ona przed Wami. Miłego oglądania.
No tak, mamy nowe informacje o MiGu i jak widzicie, pierwsza to jest taka, że będzie w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego trafi na półki sklepowe i magazynowe. No tak, tutaj informacja właśnie o tymże modelu i pokazane już są schematy malowań. Pierwszy tutaj czechosłowacki z wczesnych lat sześćdziesiątych. No, malowanie typowo srebrne, z czerwonymi akcentami. Szara osłona tutaj dielektryczna z przodu, tak się to chyba nazywa. No, a numer trochę jednak nietypowo, tuż przed statecznikiem poziomym. Tu mamy bułgarskiego miga dziewiętnaście z Dobrosławci, Dobrosławci, jakoś tak to się chyba mówi, też z podobnego okresu czasowego. Tu już jest zielona osłona z przodu, no i numer jest typowo na nosie, tu przed osłoną kadłuba zapewniającą osłonę właśnie przed działaniem gazów i wysokiej temperatury od działek. No i tutaj właściwie identyczny, jeśli chodzi o malowanie Polski mig dziewiętnaście. Tu tylko taki czerwony detal jest. No reszta właściwie identyczna, oczywiście numer inny, czerwony, ale mniejszy. No i wiadomo, szachownice. A tu mamy dość rzadko pojawiające się lotnictwo, mianowicie kubańskie. No i to jest właśnie interesująca kwestia. Tutaj też charakterystycznie pomalowany ster kierunku. No, warto zwrócić na niego uwagę. Tu z kolei mamy niebieski sześćdziesiąt sześć z U S S R Air Force, czyli z sowieckich sił powietrznych. Maszyna tutaj chyba wyróżniającego się pilota, o ile ten napis dobrze rozczytałem. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o schematy malowania. No jest ich raptem pięć.
Także tak one się prezentują. No i cóż, każdy, myślę, znajdzie coś ciekawego. Tym bardziej, że być może maszyny te różnią się, no, w przyszłości może będą się różnić nie tylko schematami malowań, no ale to zobaczymy. Także to tyle na dzisiaj. Teraz już moje podsumowanie odcinka.
No i to jest wszystko w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Mam nadzieję, że to będzie za tydzień. No i cóż, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!